Święto Pracy, potocznie zwane Świętem Pierwszomajowym, to ważne wydarzenie klasy robotniczej, obchodzone corocznie od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku. W Polsce pierwszego maja jest dniem wolnym od pracy.
Przygotowania do tego dnia, do tego, do tej imprezy mm, rozpoczynano już wiele tygodni przed pierwszym maja i nawet nie w kwietniu, a jeszcze w marcu. Rzeczywiście były to przygotowania, które były realizowane zarówno na szczeblu centralnym w Warszawie przez odpowiednie komitety propagandowo-ideologiczne Komitetu Centralnego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, jak i przez regionalne komórki partyjne, ale też na poziomie poszczególnych zakładów pracy czy instytucji.
Po czterdziestym piątym roku Święto Pracy stało się wydarzeniem masowym. Brały w nim udział wszystkie zakłady pracy, najczęściej pod dużą presją. Podczas pochodów na sztandarach prezentowano dokonania krajowej produkcji i hasła o treści politycznej. Podejmowano też zobowiązania.
Ważną rzeczą był skład delegacji poszczególnych zakładów pracy, instytucji czy, czy organizacji społecznych. Kolejność tych delegacji, no ona też odzwierciedlała pewną hierarchię, w jaką kreowały, kreowały oczywiście władze. Bardzo ważna była też liczebność poszczególnych delegacji. No nie mogło być tak, że centrala rybna miała więcej reprezentantów w pochodzie niż najważniejszy zakład przemysłowy, jakim była na przykład Stocznia Szczecińska w wypadku Pomorza Zachodniego.
Dla wszystkich Szczecinian pamiętne są obchody pierwszomajowe z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku. Miały zaskakujący dla władz i pamiętny dla społeczeństwa przebieg. Wtedy to pierwszomajowe defilady przeistoczyły się w manifestacje robotnicze, w trakcie których uczczono pamięć czterdziestu czterech ofiar.
Właśnie w Szczecinie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, pierwszego maja w pochodzie stoczniowcy przygotowali transparenty, które zdecydowanie nie były przygotowane wspólnie z władzą, mianowicie transparenty, które głosiły do wyciągnięcia konsekwencji i znalezienia winnych masakry grudniowej, czyli to, co odnosili się do tego, co się wydarzyło kilka miesięcy wcześniej na Wybrzeżu i w Szczecinie, kiedy władza zabiła kilkadziesiąt, kilkadziesiąt osób.
I choć perelowskie pochody pierwszomajowe odeszły do lamusa, to wciąż święto pracy upamiętniane jest poprzez złożenie wieńców pod pomnikiem czynu Polaków.